Ślubne mity kontra rzeczywistość. Chodźcie, sprawdzamy z ekspertami. Czy content creator zastąpi filmowca na ślubie?
Moim zdaniem zdecydowanie nie. To są zupełnie dwie różne usługi. One świetnie się dopełniają, natomiast trzeba to też rozgraniczyć, że jedno drugiego kompletnie nie zastąpi.
Nie da się wynająć samochodu bez kierowcy.
I tak i nie. Samochód w jakiś sposób musi dojechać, a kierowca go przyjedzie nim. Natomiast tak, możecie go wynająć na przykład do sesji zdjęciowej i będziecie sami.
DJ puszcza tylko muzykę z playlisty.
No funkcjonuje taki mit, natomiast DJ to nie jest tylko klikacz i puszczacz muzyki. Ja uważam, że muzyka jest niezwykle istotna na waszym przyjęciu i chodzi o to, żeby dobrze się bawić. To ma być dobra impreza. A zadaniem dobrego DJ-a jest to, żeby dopasować tą muzykę odpowiednio do aktualnego nastroju, także nie będzie wam robił imprezy w trakcie kolacji, a jak już nastanie ten moment po pierwszym tańcu, kiedy zagracie pierwszy utwór przyjęcia, rozpoczniecie tańce, no to ważne jest, żeby dostosować to też do aktualnie zastanej sytuacji na parkiecie. Trzeba patrzeć, jaki przedział wiekowy znajduje się na parkiecie, tak jak już powiedziałem, no i podkręcić tą całą sytuację, żeby goście zostali z nami jak najdłużej.
Im więcej zdjęć, tym lepiej.
Tak i nie, aczkolwiek ja lubię oddać dużo, bo każda para inaczej siebie widzi, każdy gość siebie inaczej widzi, więc jak zobaczą siebie pod różnymi kątami, to na pewno znajdą coś dla siebie.
Wszystkie fryzury ślubne muszą być upięte.
Nie, musi być taka, w której się będzie czuła idealnie.
Im bardziej skomplikowane zaproszenie, tym robi większe wrażenie.
Nie, zdecydowanie nie. Zdecydowanie nie, bo tak naprawdę najczęściej słyszę, że moje zaproszenia, które są minimalistyczne, można zobaczyć, robią wrażenie właśnie dlatego, że nie są przeładowane, dlatego, że nie ma tam zbyt dużo kwiatków, zbyt dużo różnych innych elementów. Jest to, co powinno być, jest w klasycznej formie, eleganckiej i elegancja tak naprawdę robi tutaj wrażenie.
Super, dziękuję.